Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie.
Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony po raz kolejny z wami Adi. Zagramy sobie w czołgi, zagramy sobie w World of Tanks. Długo mnie z wami nie było, nie miałem czasu nagrywać, jednakże postanowiłem co jakiś czas wrzucać wam jakiś materialik. I oto pojawiają się czołgi, oto pojawia się World of Tanks. Z zamiarem zagrania w tą grę nosiłem się bardzo długo, jednakże nie było czasu, nie było okazji. Teraz udało mi się ją ściągnąć, udało mi się ją zainstalować i udało mi się w nią zagrać. Widzicie tutaj moja czeladka już stoi, niezła z nas ekipa, niezła banda czołgistów, można powiedzieć my czterej pancerni. Za chwileczkę wyruszymy do boju, za dosłownie 7 sekundek wyruszymy, by stanąć twarzą w twarz, a raczej, kurczę, nie wiem, zbroją w zbroję z czołgistami drużyny przeciwnej. Dobra, moi mili, napierdzielamy tą główną drogą, tam nie ma co jechać. Pojedziemy tutaj w lewo. Zbyt dobry w tą grę nie jestem. Zagrałem może do tej pory 3 meczyki. Mam taki jeden z najcieńszych czołgów. Nie jest jeszcze modernizowany, nie jest ulepszany, ale mam nadzieję, że uda mi się, nagrywając ten gameplay, kogoś trafić, że uda mi się kogoś ustrzelić. Jakieś kurwa, za przeproszeniem, ruiny. Trzeba uważać do cholery, co się kryje za zakrętem. Czekajcie ostrożnie, nie ma co się śpieszyć, bo jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy, prawda? Znacie to powiedzenie? Tam już się czają przeciwnicy. Delikatnie, delikatnie sobie tam podjedziemy, tak by nas nie zauważyli. Nie wiadomo, jakie mają maszyny. A zaręczam, że wielu tutaj graczy ma czołgi znacznie lepsze niż ja. Umią mnie ze znacznie dalszej odległości ustrzelić. Ja muszę się zbliżać mocno. Kurwa mać, góreczka mi przeszkadza.
Ja muszę się zbliżać bardzo mocno, żeby kogoś ustrzelić, bo mam jeszcze kiepskie działko, kiepski zasięg i zadaję strasznie słabe przeciwnikom obrażenia. W deskrypcji podaję wam link, z którego możecie sobie ściągnąć tą grę za darmo. Wystarczy, że się zarejestrujecie i będziecie mogli także sobie w czołgi rżnąć za kompletną darmożkę. Wyłania się tam ktoś. Może uda go się trafić, prawda? Nie trafiłem. Nie trafiłem, ale oddałem za to swój pierwszy strzał w tej rozgrywce. A więc zachęcam was do ściągnięcia sobie czołgów, jeżeli w nie nie graliście, to na pewno będzie to dla was miła odmiana od innych gier. Tym bardziej, że jest to odmiana za darmo. Teraz go trafię jak nic, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Weszło jak w masło, widzieliście, przeciwnik oberwał. Przeciwnik już tam kopci.
Gąsienica uszkodzona.
O!
Może się zerwać w każdej chwili.
Jeszcze jeden. Uszkodzili nam wydymańcy troszeczkę gąsienicę. Wycofamy się, by nie narażać się teraz na otrzymanie jakiegoś potężnego strzału, bo mógłby to być dla nas po prostu koniec. Co jakiś czas będę wam...
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Weszło jak w masło. Co jakiś czas będę wam te rozgrywki moje z czołgów wrzucał, byście zobaczyli moje po prostu już ulepszone czołgi i byście zobaczyli to, jak gra, gdy się ją prowadzi lepszymi maszynami, wygląda. Sam tego tak naprawdę nie wiem. Sorry, że tak troszeczkę zamulam, ale naprawdę jeszcze tej gry nie ogarniam. W każdym bądź razie na razie chyba wygrywamy, bo mamy 8 czołgów, przeciwnikowi zostało na mapie już ich tylko
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
6. Trafiłem dziada, ale go nawet nie zarysowałem. To czym ja że strzelam? Czymże ja strzelam, moi mili? A nie, to leci w górę ten licznik. Bo było 6, a jest 7. Ach, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Skradam się tutaj pomalutku. Gąsienica dalej uszkodzona. Nie wiem, czy mogę wyskoczyć jakoś z tego czołgu i ją naprawić, czy mój mechanik jest tutaj w stanie coś zdziałać. Obawiam się, że nie. Obawiam się, że na pokładzie mojego czołgu żadnego mechanika po prostu aktualnie nie ma.
Przydałoby się jeszcze kogoś ustrzelić, prawda? 13-9, 13 ludziska 9. Ło, tam ktoś jedzie. Teraz dla mnie najważniejszą sprawą jest, by dotrwać, ale jebnął. Dobrze, że trafił w truposza już. Dla mnie najważniejszą sprawą jest teraz, by dotrwać po prostu do końca rozgrywki. Gościu źle namierzył, zamiast do mnie to strzelił do czołgu, który już od dawna się kopcił. I co? Chyba wygraliśmy, prawda? Zwycięstwo ludziska! A więc była to gra o nazwie World of Tanks, był z wami Adi i zachęcam do lajkowania, subskrybowania mojego kanału i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, cześć, do zobaczyska, do usłyszyska.